Cześć wszystkim, tutaj Radek z kanału Droga Zdrowia. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o tym, jak zmienia się funkcjonowanie wątroby podczas postu, a to jest odpowiedzi na pytanie pod filmem, które się pojawiło, kiedy powiedziałem, że wątroba jest dodatkowo obciążona. Co miałem na myśli? Zaraz wytłumaczę, ale to jest ten cykl, w którym odpowiadam na Wasze pytania, także czołóweczka i lecimy z tematem wątroby podczas postu.
Droga zdrowia, krok za krokiem, naturalnie żyjmy lepiej. Droga zdrowia, krok za krokiem, naturalnie żyjmy zdrowiej. Droga zdrowia.
To, co trzeba zrozumieć na samym początku, to że wątroba jest po prostu głównym narządem do metabolizmu metabolicznym, tak, gdzie się odbywają te wszelkiego rodzaju przemiany, ponieważ ona odpowiada już nie tylko za, tak jak większość ludzi mówi, a w wątrobie się detoksykuje, tak, no to jest narząd, który głównie zajmuje się, w dużej mierze zajmuje się detoksykacją i nie puszcza w krwioobieg tego, czego ma się z tego krwioobiegu pozbyć, ale też między innymi jest magazynem do witaminy B12 czy kwasu foliowego, to ponadto jeszcze oczywiście odpowiada za metabolizm wszelkiego rodzaju białek, za metabolizm węglowodanów i wszelkie przemiany tłuszczy, tak, kwasów tłuszczowych. Żeby to tak troszeczkę przybliżyć. Jeżeli chodzi o aminokwasy, no to tam i wszelkie reakcje syntezy i rozpadu mogą zachodzić. Tam się zamienia grupy aminowe, tam powstają aminokwasy endogenne, więc naprawdę to jest duża część działania wątroby. To wszystko nam się przyda, mówię o tym nie bez powodu, nie żeby tutaj próbować was zamęczyć, tylko to się przyda do zrozumienia później, co się dzieje w trakcie postu. Czyli dużo przemian związanych z aminokwasami, z białkami, tak? Druga rzecz, no to węglowodany. No węglowodany, glukoneogeneza, teraz pytanie, czy to wrzucić do białek. Generalnie glukoneogenezę wrzuca się do tej części takiej węglowodanowej, ponieważ to jest przerabianie części białkowych, na przykład, tak, chociażby aminokwasów po to, żeby stworzyć części glukozowe. I to jest jeden z procesów, który może w drugim, trzecim dniu zachodzić postu, ano dlatego, że wtedy jeszcze te ilość ciał ketonowych i przerzucenie się na kwasy tłuszczowe nie jest tak intensywne, a glikogen się już skończył, ja to wiele razy mówiłem, nie chcę tego rozwijać, bo film będzie trwał w nieskończoność. Bardzo dokładnie to opisuję w książce, tak, więc to, co dzisiaj tutaj mówię, to jest tylko malutki wycinek tego, jak opisuję to dużo bardziej dokładnie w książce, żeby to zrozumieć krok po kroku. Niemniej jednak, no, jeżeli chodzi o obsługę, że tak powiem, gospodarki cukrowej, no to tutaj wątroba oczywiście dba o to, żeby ten poziom regulacja cukru następowała i ma swój glikogen wątrobowy, który może regulować te poziomy glukozy w surowicy krwi, ale nie tylko, no bo przecież glukoza odpowiada w ogóle w dużej mierze za obsługę całego glikogenu, czyli różnego rodzaju przerabianie glikogenu na te części, które glukozowe, które są wpuszczane w krwiobieg i czemuś służą, a jednocześnie w drugą stronę, kiedy tej glukozy jest dużo, na przerabianie tego na glikogen i robienie tych zapasów. Także cała obsługa węglowodanowa. No i oczywiście, tak jak mówię, cała obsługa tłuszczowa.
I tutaj będzie między innymi powstawanie ciał ketonowych. Także patrzcie, jak bardzo dużo procesów jest związanych, no, praktycznie wszystkie procesy są związane z wątrobą, tak? To jakby doprowadza nas do momentu, w którym trzeba zrozumieć, że przez tą wątrobę przepływa też dużo krwi. Przepływa około 1,5 litra na minutę, tak? I to mówię w takim spoczynku, no bo jeżeli zaczniemy biegać i tak dalej, aktywować mięśnie, to gdzieś ta krew w którymś momencie jest bardziej dostarczana w jedną lub drugą stronę. Natomiast jeżeli chodzi o przepływ przez żyłę wrotną, czyli to, co z jelit przepływa do wątroby, czyli jeżeli nasze jelita poposiłkowo są wypełnione i trzeba wzmożyć procesy trawienia, no to ten przepływ żyłą wrotną właśnie do wątroby tych wszystkich składników odżywczych może być o 50% zwiększony. Ale no i jeszcze jest tętnica wątrobowa, która doprowadza oczywiście tlen i w drugi sposób może doprowadzać składniki odżywcze, czyli te, które będą pochodziły z rozpadu kwasów tłuszczowych, tak? Bo teraz, jeżeli dochodzi do sytuacji, w której my nie dostarczamy treści pokarmowej, to ta żyła wrotna jest odciążona, a tą żyłą wrotną może płynąć około litra, litra 200 na minutę. Ale w momencie, kiedy nie ma tych procesów trawienia pochodzących z tej części, czyli transportu z jelit, no bo nie ma czego transportować, to automatycznie jakby tą funkcję przejmuje odżywiania, a i tak ma główną, jedyną funkcję utleniania, to ta jest ta tętnica wątrobowa. Ale dojdziemy za chwilę do tego. Tak czy inaczej, te przepływy przez wątrobę się mogą zmieniać. No i ta wątroba pod tym kątem jakby przepływów krwi, do tego zmierzam, jakoś w poście nie jest dodatkowo obciążona. Wątroba generalnie stara się zawsze funkcjonować w swoją, mieć no taką swoją homeostazę, tak? W swoim rytmie, żeby nie zwiększać znacząco tych przepływów. Jeśli trzeba, bo wynika to z trawienia, to zwiększy. Jeśli trzeba, w cudzysłowie, oddać trochę tej krwi, bo ktoś biegnie sprintem i trzeba ją dać mięśniom, no to ta wątroba musi troszeczkę przysiąść. Więc to, ale natomiast mechanizm regulacji jest i w trakcie postu, jeżeli jest odciążone to zbieranie tych składników pokarmowych z jelit, no to odrobinę bardziej jest, może być obciążone to dostarczanie tego wszystkiego przez tętnicę. Nic w tym złego, do tego zmierzam, więc tutaj nie ma powodu, żeby nagle mówić uważajcie, uważajcie, bo nie wiadomo, co się dzieje z przepływami krwi przez wątrobę. Jak ktoś nie wie, to lepiej, żebym to powiedział, ale to nie jest kluczowym elementem naszego dzisiejszego filmu. Bo kluczowym elementem naszego dzisiejszego filmu jest to, w jaki sposób możemy monitorować i co należy sprawdzać. Ja zawsze uważam, że w ogóle trzeba próby wątrobowe, nerkowe, morfologia, jonogramy i tak dalej. Tego dużo jest tych badań, które polecam i zawsze to mówię albo często staram się o tym wspomnieć.
Żeby to wykonać, żeby mieć porównanie. I oczywiście, że najczęstszą częścią tych wyników wątrobowych, na którą ktoś będzie zwracał uwagę, lekarze czy jacyś dietetycy, to popatrz, to się alaty i aspaty podnoszą, czyli aminotransferazy obie, które mogą mówić o tym, że komórki hepatocyty wątroby mogą ulegać zniszczeniu i generalnie byłoby to uznane za coś niedobrego. No, w stłuszczeniu wątroby to się dzieje, w paru innych schorzeniach to się może dziać. <clears throat> Więc trzeba zobaczyć. Wiemy o tym, że już pomijając bilirubinę i inne z tych wykładników prób wątrobowych, skoncentrujemy się na alatach i na aspatach. One są głównie związane z tymi wszystkimi przeobrażeniami białek, tak, z metabolizmem białek. Więc teraz trzeba po prostu włączyć trochę myślenia w to wszystko, takiego prostego, uproszczonego myślenia. Sorry, że tam jak jeżdżą samochody, może coś, jakiś hałas się wkraść, ale chciałbym jakby tą myśl kontynuować bez jakiegoś większego przerywania. Więc jeżeli dochodzimy do momentu, w którym wiemy, że te przemiany białkowe, czyli glukoneogeneza, do której dochodzi w wątrobie, ona w zasadzie dzięki wyrzutom hormonów wzrostu i wzrostowi ciał ketonowych, po drugim dniu tak naprawdę ciężko mówić o tym, żeby tam nie wiadomo jak dużo zajmowało wątrobie, jak bardzo była ona obciążona tymi przemianami białek. W związku z czym te przemiany białek ulegają w zasadzie spowolnieniu. Nie ma tego. Te przemocznikowe przemiany jeszcze tak, natomiast inne rzeczy już są obniżone. Podobnie z węglowodanami. Tam już nie ma procesu, w którym trzeba rozkładać glikogen, bo już został rozłożony. Glukoneogenezy nie ma, no bo tych białek nie dostarczamy, no bo jest wyrzut hormonów wzrostu, są ciała ketonowe, organizm sobie tym radzi, on się świetnie zabezpiecza. To jest bardzo fizjologiczne przystosowanie, zupełnie naturalne i niczemu nie zagrażające. I teraz tutaj muszę dodać z wykrzyknikiem, że mówimy o osobach zdrowych, ponieważ ja obszernie opisuję to w książce, jak to może się zmieniać w przypadku różnego rodzaju schorzeń. I tutaj już nie mówię tylko o jakimś stłuszczeniu, marskościach czy wszystkich innych chorobach, ale równie dobrze jak posty mogą wpływać na różnego rodzaju wirusowe zapalenia wątroby i jaka jest odpowiedź niezbędna do systemu autoimmunologicznego w przypadku różnego rodzaju wirusów wątroby. To jest zupełnie inny temat. Ja chciałem dzisiaj poruszyć to i tutaj zaznaczam z wielką jakby uwagą i powagą, że mówimy o osobach zdrowych. Stłuszczenie wątroby co innego, co innego marskość, co innego jakieś zwłóknienia i tak dalej, więc to sobie zostawmy. To jest na książkę, bo to za dużo czasu tam zajmuje. Ale zdrowy człowiek, czy ma się obawiać, jeżeli chodzi o całą wątrobę? Czy podniosą mu się alata, aspaty? Tak, podniosą się. Czy podniosą mu się w wyniku tego, że zachodzi tam jakaś duża metabolizm białek? Nie. No to można powiedzieć, to dlaczego w takim razie te alaty i aspaty się podnoszą i na ile to jest groźne? No tu jest dosyć proste wytłumaczenie, bo jeżeli... Aha, jeszcze no i nie ma tych węglowodanów, więc chciałbym powiedzieć, że jakby z takich trzech głównych nóg, na których wątroba stoi, czyli trzech różnych makroskładników przemian, no to dwa, powiedzmy, wycinamy. Zostaje tylko naprawdę ta zintensyfikowana obróbka kwasów tłuszczowych i powstawanie ciał ketonowych. To jest dodatkowy stres oksydacyjny. Ten na przykład stres oksydacyjny może powodować, że będzie wpływać to na przepuszczalność błon komórkowych w hepatocytach. I teraz, żebyśmy zrozumieli, bo alaty, te aminotransferazy, alaty i aspaty, one są w komórkach wątrobowych. To, co my widzimy, no przecież my nie widzimy, kiedy dokonujemy biochemii krwi, nie widzimy tego, co się dzieje w komórkach wątrobowych, tylko to, co z tych komórek wątrobowych zostało włączone do krwioobiegu. No i pobranie, tak, jest pobranie w laboratorium i widzimy obraz tego, co jest w krwioobiegu. Jeżeli jest podniesione, to znaczy, że one się wydostały z komórek wątrobowych. Zazwyczaj można by przypuszczać, że jest to oznaka jakiegoś uszkodzenia tych komórek, ale właśnie do tego zmierzam, że wcale niekoniecznie, ponieważ w trakcie postu z kilku różnych powodów może się zmieniać przepuszczalność tych błon komórkowych w hepatocytach, w związku z czym to uwalnianie alatów i aspatów do krwi będzie, do krwiobiegu będzie wyższe, no i ten wynik będzie podwyższony. Nawet dwukrotnie może być podwyższony, ale to jest tylko bardzo okresowe. Dlaczego? No bo zmienia się przepuszczalność błon komórkowych chociażby dlatego, że na przykład te kwasy tłuszczowe mogą się wbudowywać w te błony komórkowe, mogą zmieniać tymczasowo strukturę tych błon komórkowych i wpływać na ich przepuszczalność. Tak samo może być z ilością ATP, czyli ta pompa sodowo-potasowa, która też decyduje o tym, jak ta komórka, jak przez tą komórkę różne substancje przepływają, też może wpłynąć na to, że tych alatów i aspatów może być uwolnionych więcej do krwi i przepraszam, i można mieć wrażenie, że to jest oznaka jakiegoś uszkodzenia komórek wątrobowych. No właśnie wcale nie. Do tego zmierzam. Troszeczkę inaczej będzie to w stłuszczeniu wątroby i im bardziej poważne schorzenie wątroby, tym więcej zaostrzeń, jeśli chodzi o stosowanie postu. Natomiast jeżeli chodzi o taki 10-dniowy post, bo ja nie chcę mówić o tych 40-dniowych, ale 10- czy 20-dniowy post jest moim zdaniem zupełnie bezpieczny dla wątroby. I faktycznie ona jest pod jednym kątem bardziej obciążona, bo musi się zająć tymi kwasami tłuszczowymi, o czym już powiedziałem, ale pod drugim kątem nie jest już tak bardzo obciążona, bo odpuszcza innego rodzaju procesy metaboliczne, w które jest zaangażowana w normalnym życiu. I te alaty wielokrotnie i na sobie, i na wielu, wielu osobach widziałem, że faktycznie się podnosiły i to wszystko wracało do normy i nie było mowy o tym, że nagle po poście, przed postem nie było żadnych uszkodzeń wątroby, a po poście są. Mówię tutaj, raz jeszcze zaznaczę, o osobach zdrowych. Także trochę dementując to, co sam powiedziałem, że ta wątroba jest obciążona. Ona jest obciążona z jednej strony, a z innej strony ma spokój, a wszelkie zmiany, które zachodzą, które widać w biochemii krwi, wcale nie oznaczają uszkodzenia tej wątroby i moim zdaniem, prywatnym, tu już zostawię, nie należy się tam na wyraz przejmować.
Jeśli ktoś by, nie mamy takich badań, które w sposób bardzo jednoznaczny pokazują, to jest moje rozumienie i mój opis procesów fizjologicznych, które mają miejsce w przypadku poszczenia i jak wpływają na wątrobę. Natomiast jakby były badania, które mógłbym znaleźć, jak to wpływa bardzo mocno na wątrobę u osób zdrowych, bo cały czas zaznaczam, że o nich mówimy, no to bym wam je przytoczył. Ja takich badań nie znalazłem, ale tak samo w książce odwołuję się do wszelkiego rodzaju innych schorzeń wątroby, które są takie główne, najbardziej częste. I tam zastosowanie postu, możliwość zastosowania postu i ryzyka z tego wynikające i korzyści też zamieszczam. Teraz jeszcze na do widzenia puszczam Wam troszeczkę zachęcenia do wzięcia udziału ze mną w poście 10-dniowym, który odbędzie się w styczniu. No to niech to sobie leci. Czy wiesz, że zaledwie w 10 dni możesz głęboko odnowić i oczyścić swoje ciało i umysł? Dołącz do naszego 10-dniowego postu wodnego i odkryj nową, nieznaną Ci do tej pory energię życiową. Te 10 dni może kompletnie zmienić Twoje życie. Kliknij teraz i dowiedz się więcej. No i po tym wszystkim żegnam Was. Myślę, że się niedługo zobaczymy. Będę chciał się podzielić z Wami częścią taką niemerytoryczną mojej książki. Mam na to pewien pomysł, żeby Wam zaprezentować, jakie tam swoje flow myślowe wrzuciłem. A jeszcze chyba przed nami film o tym, jak to wszystko wpływa na nerki, bo te wszelkiego rodzaju, kurczę, jeszcze dogram, dobra, bo jestem gaduła, to dogram. To jeszcze może warto zostać było do końca, jak na napisach końcowych filmu. Często się mówi, że na przykład autofagia może powodować, i to teraz już dotyczy i komórek wątrobowych też. Wróćmy jeszcze na chwilę do tych wątrobowych, mimo że film teoretycznie się zakończył. Na przykład autofagia, która jest procesem bardzo dobrym, mówi się, że może wpływać na przykład na to, że coś się dzieje niedobrego w tych komórkach wątrobowych i wtedy też z powodu autofagii alaty i aspaty są wyrzucane. Natomiast, bo się na przykład pokazuje trochę tych białek, ale to jest pewnego rodzaju moim zdaniem nadużycie, bo autofagia w obrębie komórek polega na tym, że wcale ten recycling, za który w 2016 roku ta nagroda za opisanie tego recyklingu białkowego została przyznana, Nagroda Nobla, no to pokazuje, że to na poziomie komórek ten proces się odbywa i kończy, zaczyna i kończy w ten sposób, że te autofagia odbywa się w ramach komórki i cokolwiek się w niej dzieje dobrego, to nie wpływa to na inne narządy. Czyli autofagia w komórkach wszystkich innych mięśni nie będzie wpływać na to, co się będzie działo w naszej krwi, czy właśnie z naszą wątrobą. Tam się proces zaczyna, tam się kończy, tak? Tam jest to czyszczenie, dlatego to jest czyszczenie na poziomie komórkowym, a nie, że w jednym miejscu się dzieje, a w innym coś się nie dzieje. Dzieje się w każdych komórkach, bo każda komórka walczy o to, żeby sobie sfagocytować jakoś tam, czy jakoś tam zlizosomować w sumie jakieś części organele komórkowe czy pozostałości po to, żeby wyciągnąć z tego energię. Więc jeżeli chodzi teraz jeszcze o takiego rodzaju sprawy związane z nerkami i mówienie o tym, że te wszystkie przemiany białkowe i że to jest takie rozpadanie się tych białek na poziomie komórek wynikające z autofagii, I rzutujące rzekomo na jakieś dodatkowe obciążenie wątroby czy nerek właśnie przez to, że tych aminokwasów jest więcej i to wchodzi w jakiś cykl mocznikowy, to też jest nadużycie, bo autofagia <laughs> odbywa się na poziomie komórek, więc o czym my tu znowu mówimy? Trochę dzisiaj chaosu w tej mojej wypowiedzi, no bo gdzieś tam jestem na wakacjach, ale chciałem wam to nagrać. Bardziej to poukładane jest po prostu w książce, tam punkt po punkcie opisuję, że to się dzieje tak, to się dzieje tak, a z tego wynika to, takie szanse, takie ryzyka, bla, bla, bla. Dobra, kochani, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło w te zimne dni w Polsce. Cześć, hej, hej.